Serio, czemu on nie może pociągiem? Bo widz go złapie w pociągu, no bez przesady, kur...
Jakbym wiedział, że ma taksówką wracać, to bym nawet nie przyjeżdżał, no.
Płocki magnat, kur... Dobre. To było dobre. To było dobre. Komentarze? Nie, to jest niemożliwe. 3 tygodnie temu osobiście widziałem to wraz z kumplem w Płocku. K***a. Przysięgam, to nie jest jakieś zaplanowane. Jak to jest możliwe? <laughs> Jak to jest? Połączcie kropki, kurwa. Oboje powiedzieliśmy, że wracamy i w drodze powrotnej nic się nie odzywałem na ten temat, dopóki on się nie odezwał. Ty też widziałeś, co tam latało? Więcej o tym nie mówiliśmy. <laughs> Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Widzicie? <laughs> W Płocku akurat, kurwa. To jest niemożliwe, to jest niemożliwe. O mój Boże. Dobra, aferę pociągową zobaczyć, bo tak szczerze, no to IRL-a już widzieliśmy, tą kiełbasę, tą mortadelę widzieliśmy. Tą aferę pociągową, chyba tego tak zbytnio nie widziałem, bo wtedy już w połę grałem, coś tak ten, chyba tego, to chyba to mi ominęło, to mi ominęło. Dobra, zobaczymy. Mammon IRL, afera pociągowa i zostaje w Katowicach? <laughs> Zobaczymy. Mammon w tym odcinku zmutował ich w realu. <laughs> Zaraz zobaczymy.
A powiedz,
David, ty, David, powtarzam pytanie, ty nie możesz zawieźć Mamona?
Czy zawiozę? No nie wiem. Sprawdziłem, ile wyjdzie, to wyszło 6 godzin prawie.
Jak?
O Jezu.
Serio.
No a nie możesz? Masz coś lepszego do roboty?
co to jest fugaś?
Nie wiem.
Kiwa głową.
Czego tego nie widzę?
Mówiłem rodzicom, że wrócę wieczorem. No tak to do 5.
Gaś.
No 60 osób chyba jest łącznie.
Nie do piątej, pojedziecie 22 max.
A, harnaś.
Ale no, wszyscy chcieliśmy.
Tą listę patrzę.
David też miał milionerów. No ja wiem, Ania, ale też nie chcę taki być, ale z drugiej strony też ja nie chcę cierpieć, bo mnie boli głowa i kurwa.
Siema, siema.
Oj, ciężko.
No mnie trochę też.
Wykrzyknik TTS, o której dzisiaj masz G Z A M I N?
Mamon, a... Dobra, teraz dołączyć do lobby.
To ja?
A nie dasz rady Mammon ciągiem raz?
Już jest kod nowy?
Wtedy tyle ma pół Polski do przejechania.
O
No co, głuchy jest?
Jedną stronę, aby.
Halo?
Nie.
Gdzie te kody są?
<laughs> Kody nie tam.
To co, David?
Co?
Nie możesz odwieźć Mamona?
Ale dolc, no, chociaż tyle.
No niby mogę, ale proszę, ja też proszę.
David, proszę. Ale David, ty nie masz nic ważnego do roboty potem, tak?
Jak zignorowałem 100 bitsów?
Ale
O, dzięki za, nie wiem, efekt na czacie.
Przyjedziesz później do domu i się wyśpisz w domu, prawda?
No pisał kod i nie ma kodu.
9-8.
A Mammon nie może jechać pociągiem ani busem, tak?
Tak średnio bym powiedział.
Łeb.
Jest kod, jest kod, jest kod już.
A może ci odwieźć ktoś inny?
Żeś się obudził jak 2 dni temu, może powiedział, to może tak.
Ale nie, czy na przykład jak ja bym ogarnął kogoś.
To już widzę to.
No co? No serio bym ogarnął. Co widzisz?
A czemu?
Jakie mogą być przeszkody?
Kurde. Serio, czemu on nie może pociągiem? Nie czaję. Przecież mógłby. Bierze lecik, siedzi se tam, coś se na telefonie se tam posłucha. Czemu nie może?
Bo mam coacha życia na czacie i mówi, że cię może odwieźć. Nie wiem, czy kojarzysz zioma. Nie udawaj, że mnie
Bo widz go złapie w pociągu, no bez przesady, co on tam zrobi? <laughs> Co go <laughs> porwę jak ten Motman.
nie słyszysz.
Jakbym
Nie udajesz się jeszcze, nie kojarzę. No skąd mam kojarzyć twoich widzów, no ziomuś, no.
wybrał Eterniksy, to bym pojechał, ale
Jakby co?
99% twoich widzów to wyjeb...
jakbym wygrał może bym pojechał, ale
Te, a ty mi pytasz jakieś te...
Nie, nie, coach życia to jest taki ziomek, co ten.
Gdzie tabela? Gdzie tabela? Szybko, link do tabeli. A mnie.
Coach życia to jest taki ziomek, co montował film na YouTube'a i też pracował dla FMMA.
czekaj.
David, wyślesz mi tego? Tabelę?
K? Tabelę?
Tabelę na czacie, please.
Dobra.
Ale bądź ci opłaca.
Kodzik jest już, no nie?
Ale Roni, ja bardzo chętnie odwiedzę Mamona, tylko ja nie wiem, czy jestem w stanie po prostu pojechać do Płocka i wrócić do Krakowa.
No nie? <laughs>
A to czekaj, ja mam 40...
A jak mam, Peterku, przespać kogoś u siebie w Krakowie? To nie ma sensu. To bym jeszcze więcej czasu zużył. Rozumiesz? A dla mnie czas jest ważny obecnie.
Płocku się drzemni w Płocku.
A to nawet nie chodzi o to, to chodzi o czas. Mogę się...
Trasa suchara do domu z Kamilkiem. Ło, mój Boziu święty. Tubson, suchar jechał z Katowic do Płocka odwieźć płockiego magnata, a później przez całą noc wracał do Krakowa. Zrobił prawie 900 kilometrów dla sztywnego dziada. O mój Boże. Ja 900 kilometrów, tylko żeby dziadka odwieźć. To już samolotem by kurwa <laughs> lepiej by było.
David, David.
Kurwa, 40 jest.
Dasz radę odwieźć Mamona, David.
A gdzie on jest?
Siedzę tu.
A.
<laughs>
<laughs> Mnie nie ma, mnie nie ma.
<laughs>
No jesteś, jesteś, David.
Proszę, no wymyśl coś.
No ale rozumiesz.
Żebyś jechał i ja.
No dobra, no kur... Jestem, no w sensie na wiosce, no ale ja jestem własnym autem.
No dobra, to muszę dostać zgodę od Mamona, że może go na przykład odwieźć coach życia.
No ja nawet nie znam tego zioma.
Jak nie znasz, to nie może cię odwieźć, tak?
No nie wiem, no kurwa. To...
Tubson mammon bał się pociągów, sam chciałem go zawieźć, ale nie zgodził się suchar, nawet zaproponował, żeby mammon prowadził do Płocka, ale mammon powiedział, że nie chce jechać, bo nie ma zimowych, ale finalnie przed wjazdem zmienił na zimowe, ale wymówki były, a prawko mammon to ma i się boi jeździć.
Nie wiem, tam
No pytam, no tak czy nie?
Co on? Ja pierdzielę, jaki to jest dzidziuś, serio. Masakra.
Specjalnie ignoruje. Coś tam czyta. Nagle.
Jest gra.
Jak?
Jak nie masz co do roboty, Luki?
No, go przywiózł Mamona, to teraz go odwieź, no.
No dobra, no dobra, no to razem, no ja go przywiozłem, bo nikomu innemu się chciało.
No, 500 zł było na stole plus paliwo, no ale nikt się tego nie podjął. Nie wiem, skąd Pądziu se nagle wymyślił, że z 500 się zrobiło 750, no. To jest jakaś zmowa slajbukowa na Discordzie.
Tacy tak, prawda.
Dobra, gdzie to jest?
Aha, to okej.
Czekaj, czekaj. Dobra, Mammon, Mammon.
No.
Temat. Temat przewodni.
Mhm.
Jakby cię k***a taki coach życia, to tak jakbyś jechał taksówką.
Nie daj się, Mammon.
<laughs> Nie wiem, coś kombinacje alpejskie jakieś odpierdolę.
Patrz, nie, chodzi o to, że po pierwsze, dla mnie każda godzina dodatkowa jest tragedią, bo ja naprawdę mam mało czasu. Po drugie, boli mnie głowa i ta trasa będzie dla mnie tragiczna. No David też bardzo nie chce, a ty jechał z coachem życia, to jakbyś jechał legitnie taksówką. No jakby nie ma różnicy pomiędzy tym, żebyś jechał z coachem życia, a żebyś jechał taksówką. No bo to jest po prostu odwiezie ci ziomek, którego nie znasz, no i tyle, no.
Dobra, ten.
Nie wiem, jakieś kombinacje, ty.
No czekaj, bo to jest ważny temat. Ale jaka to jest kombinacja?
Jak Rybson zda prawko, to ci odwiezie po prostu.
<laughs> Będę kaczował na Rybson.
No ale ty no wyśmiewasz temat i ten, a to jest ważny temat, no.
O.
To jest ważny temat. A co byś zrobił, jakbyśmy w tym momencie cię zostawili i powiedzieli, że nie odwozimy ich? No i co byś zrobił?
Powiem ci chuj w dupę, kur...
No ale co byś zrobił? To nic by ci nie dało.
Kod jest, kod jest, wbijajcie do gry, szybko.
Więc trzeba ustalić, jaka jest zapasowa i
Ty, ale dla mnie to jest dziwne, bo tu suchar tam coś kombinuje, kto, że może on go tam odwiezie, czy, albo mało czasu, tutaj jakiegoś kolegę mu ogarnął. No dobra, to mi kolega cię odwiezie, a gdyby nie oni, to co byś zrobił? On, no to chuj w dupę, nie no, on jest dziwny, serio. Dziadziuś to już nieźle, odwala.
czy możesz się na jakąś inną zgodzić. No bo jak się nie zgodzisz na żadną, to z nas musi się odwieźć. Ale
Ja myślałem, że ty po mnie przyjeżdżasz i mnie odwozisz, no.
no nie dogadywaliśmy powrotu akurat.
I byłem...
Fakt, fakt. Ale mogłeś tak założyć, jasne. Dlatego teraz po prostu pytam, kurwa, z tego powodu, że po prostu realnie mnie jakieś tam terminy gonią i wolałbym tego nie robić. Jeśli trzeba, to musi zrobić albo ja, albo David, ale po prostu pytam, jak zwykły człowiek.
No mówię ci, że no nie wiem, no dziwnie mi po prostu jechać z kimś, kogo nie znam, tak?
No dobra, a ja jeździsz taksówką, no nie?
Dobra, który jestem w tabeli?
Sporo trzeba. O, Rybson, dzięki za 5 miesięcy suba.
A jak byśmy ci taksówkę?
Nie, no kurwa, ignoruję.
Skąd on nie chcecie zabrać? A tam.
No ale nie, no po prostu, no to jest, wiesz, dodatkowe 6 godzin jazdy.
Ej, skąd miał Raidera? Kto mi dał Raidera? O, dzięki David za Raidera. Kurwa.
Spoko.
Siema Rybson, dzięki wielkie.
Też może wiem.
Czego skończyłeś streama? Czego skończyłeś streama?
Bo myślałem, że to laści, a
Ja też myślałem, że to lasik jest.
Aha.
No.
nie wiem, tak jak.
Jakbyśmy ci taksówkę wzięli.
<laughs> Nie ma Zenit.
Jak taksówka?
No normalnie.
Jakbym wiedział, że ma taksówką wracać, to bym nawet nie przyjeżdżał. No, nie wiem, ty byś sobie taksówką wracał?
Co? No co to?
No. No, a jaki problem, kurwa? Ja mogę wracać pociągiem, busem, taksówką,
No ty byś wracał pociągiem, taksówką? <laughs> Płoski magnat, kurwa. <laughs> Nie może to jechać.
wszystkim. Po prostu pytam, bo jeździsz taksówką nieraz, więc pytam, czy mógłbyś wrócić.
No ale taksówką jedziesz 5 minut, a nie kilka godzin, no nie wiem.
No dobra, no tylko kwestia przejazdu, no. Czyli nie. No dobra.
<laughs> Rybson jak mu łeb ryje. Prawda jest taka, że wydoił cię do cna i teraz wpier... na minę. <laughs> A dziadek już to czyta, już schizy łapie.
No, ale chodzi w grę.
A on pociąg, no ale on nie lubi pociągów tak jakby wcześniej, no nie? No David, ja odwożę czy ty?
Boże.
David.
Ja się nie podejmuję tego.
Czemu?
Nie pisałem się.
No wiem, no ja wiem, ale po prostu mówię do ciebie jako kolegi, czy się podejmiesz.
Wiem, że mogło, ale serio nie chcę. Sorry.
Ale ja uważam, że jak już tutaj jeden mówi, że to jest dla niego problem, drugi mówi, że to jest dla niego problem, to Mammon powinien teraz, dobra chłopak, ja widzę, że macie zapierdol, dobra, już pojadę tym pociągiem, tylko mnie tam zawieźcie, jakoś tam już dojadę. To nie, nic nie słyszy, tak cicho siedzi, kurde, czeka, nie wiadomo na co. Jezus, przecież to takie głupie jest.
No dobra.
Sorry, no.
No dobra, no dobra, no wiem, no.
No frajerskie takie, no.
Co robi magii?
Serio, nie damy rady. Coach życia to jest taki ziomek, co go suchar zna już 4 lata. To jest zaufany chłop. Spoko.
I ty tak teraz zostawiłeś
Turniej jest.
Mammon?
A najgorsze jest to, że oni mu ogarnęli jakiegoś ziomka tam od suchara, co on serio by zawiózł Mammona.
On jest
Ale on nie chce, bo go nie zna. On musi jechać z kimś zaufanym, z opiekunem dorosłym.
normalnym ziomkiem, no. Kiedyś streamował też.
Co mamy?
mecz.
Ja pierdzielę. Ciekawe będą tutaj rozkminy. O psie, co nie chciał jechać koleją. Kurwa, co to za chłop. Chłop 40 lat boi się jechać pociągiem, bo jak ktoś do niego podejdzie i zwyzywa od konfidentów, to będzie stał jak kamień, bez możliwości zbanowania albo wpisania defen. Nie no, to jest dziwne, kurde. Chłopaki z Industries ogarniają transport dla 40-letniego chłopa, bo on sam nie umie. Jest dla mnie tak to hit. O mój Boże, masakra, serio. I go finalnie suchar zawiózł. A on już tam miał wszystko na styki, mało czasu bardzo. Jeszcze go tam łeb bolał. I na jakiejś tabletce tam się ładował podczas jazdy. Ale jaja, masakra.